Czy Chodakowska naprawdę obraziła i straumatyzowała kobiety, o czym płonie cały internet? Czy tylko odpaliła to, co mamy w środku? Nazywam się Kamila Banel, jestem dietetykiem, coachem od kilkunastu lat, pracuję z moimi klientami w procesie zmiany i nie tylko w procesie zmiany ich sylwetki, ale przede wszystkim w procesie zmiany ich mentalności, żeby mogły utrzymać efekty, więc jeżeli jesteś zainteresowana rozwojem osobistym, to koniecznie zostań na moim kanale. A dzisiejszy odcinek ani nie jest o Chodakowskiej, ani tak naprawdę nie jest o tej całej medialnej aferze, tylko to jest odcinek o tym, co każdy z nas może wynieść z tej całej internetowej burzy. Jeżeli masz odwagę odłożyć ego na bok, zostań, bo może właśnie dziś coś zrozumiesz, być może już jesteś na takim etapie, że się rozwijasz. Natomiast im większa będzie nasza gotowość, otwartość, aby zobaczyć w sobie wszystko, nawet to, co nie jest komfortowe, tym szybciej rozwijamy się we wszystkich obszarach życia. Chodakowska powiedziała jedno zdanie. Lenistwo pod przykrywką samoakceptacji. Pół internetu wybuchło. Seksizm, traumatyzacja, wyzywanie chorych ludzi z depresjami, z zaburzeniami, z jednostkami chorobowymi, zaburzeniami hormonalnymi. Ja nie mam zamiaru analizować jej słów. No ja być może też nie użyłabym takiego określenia, ale to, co wydarzyło się potem, te oskarżenia o to, że ona terroryzuje kobiety, że gardzi chorymi, to była czysta projekcja. Ludzie nie reagują na rzeczywiste komunikaty. Ludzie reagują tylko na to, co czują w sobie. Reagują tak naprawdę na swoje zranienia. Jeżeli ty masz w sobie żal, że ci coś nie wychodzi, odczuwasz wstyd, frustrację, złość, usłyszysz ją nawet tam, gdzie jej nie ma. I to nie jest o tej drugiej osobie. To zawsze jest o nas. Każdy z nas ma taki kawałek w sobie. Naprawdę też znam to doskonale ze swojego życia z dwóch stron. Zobaczcie, że my często też przenosimy swoje projekcje na osoby, które znamy, że one nam kogoś przypominają. Ja przypominam wszystkim Dodę Dereszowską, Sandrę Bullock i teraz jak zrobiłam grzywkę, to Grażynę Wolszczak. Mam dość mocny głos, mam taki silny krok, mam taką naturalną pewność siebie i często mi się zdarza, że osoby na przykład o niskiej pewności siebie na mnie zaczynają bardzo źle reagować, bo być może kogoś im przypominam, kogoś, kto dla nich miał na przykład zbyt dominującą energię, kto był w stosunku do nich zbyt nachalny albo zbyt zaborczy. Może to być jakaś koleżanka z pracy, może to być ich matka, może to być ich była szefowa bądź obecna szefowa, ale prawda jest taka, że to ja odpalam coś w tej osobie z przeszłości. I to nie jest o mnie, to jest o tej osobie. Pod postem Chodakowskiej zaczęła się w ogóle lawina hejtu. To, że ona jest w ogóle bezdzietną egoistką, że ona zrobiła to po to, żeby naciągnąć ludzi na kolejną kasę. My to nazywamy efektem zgniłego jabłka, czyli jeżeli jest sytuacja, że kogoś na coś nie stać, nie tylko finansowo, mentalnie, emocjonalnie, on nie chce zmiany, no to próbuje sobie to obrzydzić. Czyli na przykład zajdzie do trenera personalnego, I przyjdzie i powie na przykład swojemu partnerowi, no nie, ten naciągacz specjalnie mi pokazywał te ćwiczenia tak, żebym nie umiała tego zrobić. Widziałam to w jego oczach i jeszcze chciał mi wcisnąć te suplementy, które na bank rozsadzą mi wątrobę. Więc to jest właśnie taki efekt obrzydzania. My też się z tym spotykamy w naszej pracy. U nas też klienci, którzy nie chcą czegoś zmienić, albo na przykład nie stać ich na jakąś usługę, czy na przykład właśnie też nie stać ich na suplementację, też nie zawsze mają tą dojrzałość, żeby wprost to powiedzieć, więc będą albo dewaluować specjalistę, albo dewaluować sytuację, albo na przykład stosować różne techniki, nie wiem, unikania na przykład nieodbierania telefonów, udawania, że nie istnieją, spóźniania się na wizyty, odwoływanie wizyt. Tak zwany autosabotaż, który jest stosowany w procesie redukcji masy ciała. Jak byliście już na moim nowym programie Mistrzyni Samodyscypliny, no to też mówiłam o tych metodach autosabotażu i w jaki sposób możemy sobie z tym radzić. Musimy to rozumieć, że ludzie dewaluują to, czego im brakuje, bo dzięki temu sobie lepiej z tym radzą. Facet może na przykład wyśmiewać kobietę jako puszczalską, a później właśnie żonę zdradza dokładnie z takim typem kobiety, jakie wyśmiewał. No myślę, że znacie też takie sytuacje. Ktoś może mówić, że on w pełni akceptuje swoją nadwagę, akceptuje swoją otyłość i nagle okazuje się, że dokładnie ta sama osoba przechodzi na bardzo radykalne modele albo jakieś nowoczesne techniki odchudzania, które i tak wiemy, że w perspektywie czasu nie przyniosą tej osobie żadnych efektów. No gdyby ona siebie akceptowała, to nie wchodziłaby w takie skrajności. Mi bardzo zależy na tym, żebyście z tego materiału wynieśli dwie rzeczy, że każdy z nas ma jakieś mechanizmy autosabotażu. I to nie chodzi o to, że my dewaluując kogoś, mówiąc o tym, co jest na zewnątrz, sabotujemy innych. My tak naprawdę sabotujemy siebie. I to nie chodzi tylko o to, żeby poklepywać się po plecach i akceptować wszystko, wszystkie konsekwencje naszych działań, z którymi my się dzisiaj spotykamy. Wiecie, że ja we wszystkich swoich teoriach zawsze jestem pomiędzy. I mam ten element takiej wrażliwości, empatii, delikatności, ale też mam dość spory element takiej samodyscypliny, nastawienia na pracę i nastawienia też na osiąganie. Więc jeśli coś dzisiaj Ciebie zabolało w tym materiale dotyczącym Ewy Chodakowskiej, to przeanalizuj sobie to zdanie. To nie musi być naprawdę o Chodakowskiej. To może być właśnie o Tobie. A jeśli tak masz, to właśnie masz szansę teraz coś zmienić. Co w tej całej narracji chodzi było o niej, a co tak naprawdę o Tobie, jakie Ty masz zdanie na ten temat? Nie musicie się ze mną zgadzać, ja zawsze to podkreślam, więc dajcie znać w komentarzu.